Serdecznie dzisiaj zrobię domową nutellę. Idę sprawdzić jak smakuje Przechodnią Krakowa. Cześć, dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj robiona, świeżutka. Bardzo dobra, tu dużo orzechów po pierwsze. No właśnie. Bardziej orzechowa, jest coś na przykład słodka, to zwykła. Tak, bo to, tu jest właściwie czekolada, właściwie tylko jako słodzi, nie ma cukru, mm. nie ma nie kakao, jest czekolada gorzka, wykorzystana właśnie orzechy orzechowaskowym. Bardzo dobre. Dobre? Polecam. <laughs> Kuchnia Renaty, najlepsza kuchnia w Internecie, polecam! Całość? Tak! To jest naprawdę dużo energii! No to może podzielimy na kilka dni? Albo na kilka, to godzin, a na przykład. traktuję w Konsystencja świetna, na kanapeczki. Kuchnia Renaty, najlepsza kuchnia w Internecie. Jak widzicie, wyszło super! Subskrybujcie mój kanał, tu się wyświetla przycisk, także zachęcam, a teraz przechodzę do kuchni i gotuję. Do wykonania domowej nutelli potrzebujemy następujące składniki: 80 g orzechów laskowych, 90 g gorzki czekolady, 3 łyżki miodu lub ewentualnie może być syrop z agawy, 3 czwarte szklanki mleka skondensowanego, słodzonego. Zabieram się do pracy. Zaczynamy od przygotowania orzechów laskowych. Widzicie, mam dwie miseczki. Jednej już ołuskane, drugiej nie chciałam wam właśnie pokazać jak to robiłam, nie chciałam wam zabierać czasu, więc 20 minut w piekarniku nagrzanym do 180 stopni prażymy orzechy. Te jeszcze nie ołuskane. Ja sobie to w ręcznik papierowy i trzemy. Trochę nam ich mało, bo jak jest więcej, to oni więcej się o siebie pocierają, a najlepiej to ja biorę, tak. Jeden od drugi, proszę bardzo. O i łybki no tam gdzieś, niegdzie jeszcze. One dobrze się tak łupią, jak są ciepłe. Nie gorące, ale tak troszkę lekko przystudzone. Wsypujemy do malaksera, blendera i 8 minut działamy. Miksuje się 8 minut. Orzeszki zmielone, już taki oleiste. No, nie mniej 5 minut. To też zależy od tego, jaką chcecie konsystencję. Mogą być też przecież, czuć troszkę, że jak chcecie, to bardzo gładkie, to jeszcze można troszkę. A jeszcze to będzie się razem miksować Zresztą masy, więc teraz zabieram się do przygotowania drugiej masy. Wlewamy mleko skondensowane, słodzone. Przypominam, 3 czwarte szklanki. Do tego dokładamy 3 łyżki miodu. Czekoladę gorzką, połamaną, 90 g. Teraz to wszystko podgrzeję, mieszam, żeby się połączyły składniki. Mieszamy, czekamy, aż to się podgrzeje, połączy, rozpuści czekolada. Zobaczcie, masa się połączyła. Teraz jeszcze ciepłą dolewam do orzechów. I zaraz włączę malakser i to wszystko zmiksuję. Włączam malakser, miksuję. Myślę, że tego około dwóch minutek. No pyszna ta Nutella. Kurczę, trzeba <laughs> żeby się zajadać. Tutaj mam troszkę takie orzeszki, nie jest tak do końca gładka ale Ja lubię też takie podjęte. Można, tak jak mówię, ewentualnie dwie minutki dłużej miksować na gładką masę. Ale wygląda też jak, jak taka super, super masa. I fajne słoiczki zrobiłam. <grym> Także, może być dla prezent, jak nam się będzie chciał. Szybko się robi, przepyszna. Wiemy, co jemy. To najważniejsze. Zapraszam na Facebooka. Będą tam zdjęcia Noteli oczywiście. I wszystkie inne macie też, zobaczycie sobie i na pewno będą zapowiedzi nowych filmików, w których jak już zauważyliście, są pewne zmiany. Jeżeli wam się podobają, dajcie łapkę w górę, dajcie znać też w komentarzu. Zapraszam na nowe filmy. Korzystajcie z moich przepisów. Na razie do zobaczenia. Ciasto wygląda fajnie, jest pyszne. Fajnie mi się nawet kroi. martwiłam się. Ja już wspomniałam, chciałam sobie kupić buty takie właśnie do biegania do pracy. Ja chodzę